Położony w południowej części województwa pomorskiego Człuchów jest jednym z kilkudziesięciu miast w Polsce, które przystąpiły do programu rewitalizacji. Inicjatywa zakładała nie tylko modernizację przestrzeni publicznej, ale przede wszystkim rewitalizację społeczną. Chodziło tu między innymi o przygotowanie odpowiednich narzędzi, a później także nauczenie mieszkańców rewitalizowanych obszarów, jak z nich prawidłowo korzystać.
Nasz region, podobnie jak całe Pomorze Południowe i Zachodnie, boleśnie doświadczył przemian ustrojowych po roku 1990. Upadające masowo zakłady produkcyjne wygenerowały całą rzeszę osób bezrobotnych. Przez lata nasz powiat dominował w krajowym rankingu bezrobocia. Powodowało to także zaburzenia w funkcjonowaniu wielu rodzin. Dzisiaj jest już zdecydowanie lepiej. Program rewitalizacji uzupełnia ostatnie luki pozostałe po tamtym okresie.
Jednym z takich przykładów jest utworzenie Centrum Rodzin. To zupełnie nowa instytucja, której zadaniem jest świadczenie usług pomocowych osobom w różnym wieku.
Nasze centrum prowadzi m.in. placówkę wsparcia dziennego dla dzieci i młodzieży. To tutaj nasi podopieczni mogą otrzymać pomoc w nauce i zagospodarowaniu czasu wolnego. Na miejscu prowadzimy na przykład lekcje języka niemieckiego i informatyki. Kolejnym ogniwem naszego centrum jest Klub Seniora. Działa on codziennie przez 6 godzin. Zainteresowani mogą na miejscu skorzystać z oferty zajęć ruchowych, warsztatów informatycznych, a także różnego rodzaju kursów i wykładów. Do dyspozycji seniorów jest też psycholog i prawnik. Trzecim filarem naszej placówki jest pomoc dla rodzin znajdujących się w trudnych sytuacjach. Dla takich osób mamy w ofercie warsztaty umiejętności rodzicielskich, pomoc asystenta rodziny, a także porady prawne i psychologiczne.
Centrum Rodzin działa w budynku Miejskiego Domu Kultury. To właśnie potrzeba uruchomienia nowej instytucji wymusiła kompleksową modernizację całego obiektu. Dzięki temu Człuchowski Dom Kultury jest teraz jednym z najnowocześniejszych w regionie. Bogata jest także oferta placówki.
Gdyby policzyć wszystkich naszych uczestników zajęć, i tych dużych, i tych małych, to pewnie uzbierałoby się nawet kilkaset osób miesięcznie. Proponujemy bowiem bardzo szeroki wachlarz zajęć. Prowadzimy warsztaty wokalne, taneczne, plastyczne, teatralne. Mamy też pracownię modelarską oraz szkołę gry na instrumentach.
Mamy także chór. Wśród dorosłych ogromnym zainteresowaniem cieszy się zumba. Dla nieco starszych pań mamy też pracownię hafciarską. Są też pracownie pracy zespołowej. Te z kolei cieszą się dużą popularnością wśród młodzieży.
Remont, przebudowa i dostosowanie obiektu Miejskiego Domu Kultury do nowych potrzeb kosztowały łącznie 5 600 000 złotych. Prawie połowę stanowiły dofinansowania z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz z budżetu państwa. Kolejnym elementem procesu rewitalizacji Śródmieścia był remont wybranych kamienic komunalnych położonych w obszarze objętym programem. Jednym z takich przykładów jest zespół budynków położonych przy ulicy Traugutta 1 i 3. Zdewastowane kamienice są dzisiaj nie do poznania. Oprócz remontu wnętrz naprawiono w nich także stolarkę okienną i drzwiową oraz elewację i dach. Zmieniło się także otoczenie całego budynku. Mowa tu o podwórku, które przeszło gruntowną przebudowę. Podobne akcje przeprowadzono także na 5 innych podwórkach w mieście. Co ważne, w proces rewitalizacji zaangażowani byli sami mieszkańcy.
Najpierw przeszliśmy szkolenia. Pokazano nam, jak prawidłowo urządzać i dbać o przydomową zieleń. Mieliśmy też warsztaty z pielęgnacji drzew owocowych. Następnie zdobytą wiedzę przekładaliśmy na praktykę. Wspólnie z innymi mieszkańcami urządziliśmy otoczenie naszych podwórek. Cieszę się, że mieliśmy taką możliwość. Sami pewnie nigdy byśmy tego nie zrobili. Program rewitalizacji zdopingował nas do działania.
Co ważne, mieszkańcy zadbali także o nowe wyposażenie swoich podwórek. Sami wykonali kwietniki, pergole i altany rekreacyjne. Miasto dostarczyło jedynie drewniane ławki i metalowe stojaki na rowery. Budowę chodników, parkingów i utwardzenie terenu powierzono profesjonalnej firmie. Kolejnym, równie ważnym elementem programu rewitalizacji Śródmieścia w Człuchowie było bezpośrednie połączenie ulicy Szczecińskiej z promenadą nad Jeziorem Urzędowym. Dzisiaj jest to jedno z najchętniej odwiedzanych miejsc w mieście. Miłośnicy rekreacji mają tam do dyspozycji nie tylko atrakcyjny ciąg pieszo-rowerowy, ale także ogólnodostępny plac zabaw dla dzieci, mini siłownie oraz altany rekreacyjne, o których utrzymanie dbają sami mieszkańcy. Zresztą to nie koniec ich aktywności.
Projekt Rewitalizacja Śródmieścia w Człuchowie jest elementem uchwalonego w 2017 roku Gminnego Programu Rewitalizacji. Jest to inicjatywa, na którą my, jako mieszkańcy, długo czekaliśmy. Zakończenie realizacji części infrastrukturalnej nie kończy jednak programu. Będzie on realizowany wspólnie z mieszkańcami co najmniej do roku 2022.
W naszym mieście jest bowiem jeszcze dużo do zrobienia.
Człuchowski projekt rewitalizacji Śródmieścia był realizowany od roku 2018. Kosztował on łącznie 11 milionów złotych. Prawie 4,5 miliona stanowiły dotacje otrzymane z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz z budżetu państwa.